Cześć, tu Gurthang i po zakończeniu Lost Alpha 2.0 przyszedł czas na aktualizację naszej tier listy modyfikacji do Painkillera. Jak wiecie, rok temu nagrałem taką tier listę i po prostu postanowiłem ją zaktualizować o nowe modyfikacje. No i trzeba zaktualizować też pozycję jednej z modyfikacji, którą wtedy oceniłem przedwcześnie, bez ogrania. Więcej tego błędu nie popełnię, choćby nie wiem, jak pozytywne lub negatywne były opinie, bez ogrania żadnej modyfikacji Gurthang więcej nie oceni. Tyle mam do powiedzenia. Będę oceniał modyfikacje w takiej kolejności, w jakiej ogrywałem, czyli oczywiście będzie to najpierw Hellbound, potem Reloverdose, a na końcu Lost Alpha, którą, jak wiecie, niedawno zakończyłem. Zaczniemy sobie od Hellbounda, który był zdecydowanie najbardziej negatywną niespodzianką zeszłego roku. Modyfikacja, którą ja zacząłem ogrywać jeszcze w wersji 0.72 i zostałem poproszony, aby przerwać jej nagranie, ponieważ wersja 0.84 miała być o wiele lepsza, miała wprowadzić więcej nowości, ciekawostek i rozwinąć gameplay. Niestety to wszystko poszło mocno w stronę supernaturalizacji i to doszło do takiego spierdolenia, bo tego się nadal inaczej się nie da określić tego moda, że jakimś cudem poprzednia wersja jest lepsza niż nowa wersja. W modyfikacji zaszły negatywne zmiany co do misji, co do poziomów, co do testów. Sam styl testów Hellbounda był strasznie jakiś, no, popierdolony. Po prostu twórca modyfikacji Gatzby otoczył się yes-menami, którzy na wszystkie jego pomysły reagowali przyklaskiwaniem, co doprowadziło do tego, że najgorsze gówniane idee były wciskane do moda. Plus mamy też masę wzorów z naszego gniota obecnego, czyli Supernaturala 2.0, co w skrócie doprowadza do tego, że 90% modyfikacji to tortura dla normalnego gracza. W grze mamy chore misje na kartę, nowe, puste do granic możliwości poziomu, które dosłownie zakrawają o ziewanie. To jest osiągnięcie Hellbounda, że można dodać nowy poziom, ale jest on tak pusty, wyprany z czegokolwiek, poza basowym gameplayem nie ma na nim nic, że gracz na nim ziewa. Durnowate pułapki zerżnięte z Supernaturala, pojebane misje na kartę, pojebane mapy zerżnięte z Necrovision, najgorsze mapy, w jakie grałem poza supernaturalowym High Seas, czyli tamtejszymi inwazjami. Zbagowane okropnie mapy czasem były dodawane przez Gatsby'ego, mapy, które nie były testowane wcale, do tego stopnia, że na niektórych mapach niecałe 2 minuty udawało mi się utknąć powieki. Popierdolone sekrety, które wymagały boskiej wiedzy i chyba połączenia z mózgiem Gatsby'ego, żeby wiedzieć, gdzie co jest. Żadnych wskazań, żadnych punktów orientacyjnych na mapach, nic. Od tak było jebnięte czasem na szczycie jakiejś góry, czy za randomowym kamieniem, gówno. Jakieś dziwaczne zagrywki, usuwanie poblasków sekretów, usuwanie kurwa poblasku relikwii, tak żeby nawet oczami się nie dało kurwa zlokalizować tego. Pojebana muzyka, może już nie zalupowana, no tutaj Gatzby wyszedł poziom wyżej swojego mentora z Supernaturala i dał nam tylko podgłośnioną do granic możliwości muzę. Tak podgłośnioną, że już nawet strzału nie słyszałem. No i na koniec sam Gatzby poza tym, że stworzył spierdolone gówno, to stawał na głowie, żebym ja tego gówna nie pokazał graczom. Były prośby, prośby na mnie nie podziałały. Były groźby, że mam zakończyć serię, bo to, bo tamto, bo siamto. Aż w końcu Gatzby zastosował inną taktykę. Postanowił po prostu sabotować własnego moda, tylko po to, abym nie pokazał ostatniego rozdziału modyfikacji, tego najgorszego rozdziału, w jaki kurwa grałem. Bo co innego jest się pomęczyć w Supernaturalu na kilku okropnych poziomach, a potem ponudzić się, niż kurwa mieć cały rozdział wypełniony po prostu cierpieniem i niedorobieniem. No i Gatzby postanowił zrobić wszystko, żeby tego ostatniego rozdziału nie było na moim kanale. Wysłał mi sabotaż. W sabotażu była oczywiście oberżywa wiadomość do mnie. Miała mnie, nie wiem, obrazić. Jedyne co zrobił ten jego sabotaż, to sprawił, że musiałem najgorszy poziom modyfikacji powtarzać kilka razy, ponieważ Gatzby w momencie, kiedy już sabotował moją wersję Hellbounda, to nadal grał, głupa palił, że jest po prostu błąd. Przez co ja ją powtarzałem, powtarzałem, a w końcu sam zacząłem kminić, że coś jest nie tak, bo innych poziomów również nie mogłem skończyć. Wczytałem save'y. Wysłałem do Lotara pliki i się okazało, że był sabotaż. Potem Gatzby znowu próbował wysłać mi jakiś patch swój, ale już się domyśliłem, że jego kolejny patch prawdopodobnie miał na celu uszkodzenie save'ów, żebym naprawdę nie mógł kontynuować swojej serii. Czyli tak, mamy jego spierdolony mod i naprawdę parszywe zachowanie twórcy wobec mnie i wobec moich widzów, ponieważ twórca nawet po zakończeniu samej serii z Hellbounda nadal obsmarowywał mnie, moich widzów, nadal były ataki, że jestem nieobiektywny, że jestem słabym graczem i nie mam prawa się wypowiadać o jego modzie, bo o jego modzie się może wypowiadać tylko osoba o takim poziomie, nie wiem, intelektualnym, czy o takim poziomie doświadczenia jak on i jego jesmeni z jego teamu testerskiego. Gościu bez krzty kręgosłupa moralnego, własnych testerów, którzy cokolwiek mówili negatywnego o jego modzie, byli wywalani z produkcji, a zostawiani byli jakieś kurwa, jakieś robaki, które na wszystko klaskały jak foki. I taki człowiek żyjący w takiej bańce stworzył gniota, zniszczył własnego moda, bo wiele osób mi pisało, że wersja poprzednia 0.72 była w znacznie, znacznie lepszym stanie niż to, co ja kurwa dostałem w 0.84. To jest niepojęte. Pierwszy raz po prostu byłem świadkiem tego, że jakaś modyfikacja na moich oczach w ciągu 14 niecałych miesięcy spada kurwa z średniaka, który ma szansę na dobrą modyfikację, do poziomu Supernaturala, gniota. I jeszcze się twórca tym chwali, że się wzorował na Supernaturalu, że Supernatural dobre jakieś kurwa rozwiązania miał.
No może miał dobre rozwiązania, ale tak zrobione, że były spierdolone. Ja nigdy nie mówiłem, że Supernaturalem nie można się wzorować, bo on miał dobre pomysły, ale były one tak skomponowane w jego gameplay, no że nie były dobre. Za to wszystko, już nie będę się zagłębiał w Supernaturala, za to wszystko Hellbound leci do swojego kurwa dziadziunia na miejsce gniota, tam gdzie powinien być, obok swojej kurwa gwiazdy zarannej, obok swojego wzoru, na którym kurwa się wzorował przy tworzeniu no cierpienia. Ten mod to można, ostatnią fazę tego moda to można określić tylko jednym słowem: cierpienie. Cierpienie i nuda. Jeszcze zapomniałem wspomnieć, bo cały czas sobie przypominam, że były poziomy oteksturowane jedną kurwa teksturą. Cały poziom wyglądał identycznie. Że gdyby nie pomoc Lotara, bo Lotar nie tylko mi pomógł z naprawieniem tego moda, żebym mógł grać i skończyć serię, ale także pomógł mi z szukaniem sekretu, bo w pewnym momencie dochodziło do takiej komedii, że niektóre poziomy wymagały 4 godziny szukania, żeby wybadać jeden poziom. Rozumiecie to? Jeden poziom, 4 godziny. A i tak nagranie zajmowało często 50 minut lub do godziny, nawet gdy wiedziałem, gdzie są sekrety. Prawdopodobnie Hellbound był testowany, nie wiem, na drzemce, cheatach, albo w ogóle nie był testowany, bo czasem i tak to wygląda. W niektórych miejscach, na niektórych mapach były tak kuriozalne błędy, że wchodziłem na mapę, pierwszy checkpoint, wpadałem na dwa kamienie, jestem zablokowany. Powiedzcie mi, przy jakich testach coś takiego by kurwa nie było wyłapane. To jest niemożliwe czasem, co tam się działo w tym modzie. Naprawdę nie polecam tego moda. Chyba że ktoś ma kurwa mocne nerwy lub lubi się, nie wiem, potorturować. Podobno zaszły pozytywne zmiany w kolejnej wersji Hellbounda, ale widzicie, o co chodzi. Twórca otoczył się yes-menami, potakiwaczami i w momencie dopiero jak na niego mocna krytyka, przed którą on się strasznie bronił, żeby jej nie słyszeć, żeby nikt jej nie słyszał, dopiero jak ta krytyka wyszła, no to on nagle zaczął pozytywne zmiany robić. To jak to o nim świadczy? Otoczył się ludźmi, którzy zniszczyli jego mod, ale atakował ludzi, którzy próbowali jakąkolwiek krytykę. Bo zanim zacząłem jechać po Hellboundzie w serii, to co było? Było wysyłanie raportów, było zwracanie uwagi na problemy. Nic, nic nie docierało. Czasem w ogóle nie odpisywał pan święty Gatzby, kurwa, sułtan modowania. Ale jak zacząłem jechać po modzie, o no to kończ, kończ waść, kończ serię. Po co to nagrywać? Bo nie umiesz grać, nie umiesz grać, nie radzisz sobie, po co to nagrywasz? Chore podejście do tworzenia modów. Na szczęście nasz kolejny mod, Painkiller Reloverdose, reprezentuje sobą skrajnie inne podejście. Mamy tu gościa, który postawił na masowe testy własnej modyfikacji, na ogrom pracy, i na wystawienie modyfikacji na krytykę graczy. I dzięki temu powstał mod, który śmiało można nazwać najlepszym modem 2024 roku. Painkiller Reloverdose. Mod, który skupił się na najważniejszych czynnikach, jakie niszczyły nam gameplay w Overdose. Naprawił, jako pierwszy mod naprawił Overdose'a do takiego stopnia, że jest to gra porównywalna obecnie z Black Edition. Że ja przy Overdose'ie bawiłem się tak samo dobrze, jak przy Black Edition, a to jest naprawdę duże osiągnięcie, ponieważ jak wiecie, jestem ogromnym krytykiem Overdose'a. Ja Overdose'a nie lubię, ale ta modyfikacja sprawiła, że chciałem w niego grać. Tak naprawiła moby, skupiła się na balansie, którego nie było w Overdose'ie i naprawiła ten balans jako pierwsza, bo wiele modyfikacji próbowało tego Overdose'a naprawiać, ale skupiały się one głównie na grafice, na efektach, ale nie widziały w ogóle balansu, który był ogromną bolączką tego Painkillera. Painkiller Reloverdose dosłownie od zera zbalansował wszystko. Na każdego moba była poświęcona praca. Każdy mod dostał własny rebalans. Każdy poziom dostał własny rebalans. To jest ogromna ilość pracy. Do tego doszły nowości modyfikacji, sekrety środowiskowe, animacje broni, rebalans wszystkich broni, które pamiętacie, w normalnym Overdose niektóre bronie były bardzo dobre, a niektóre były o kant dupy rozbić. Teraz wszystkie bronie są używalne w Reloverdose'ie. Rozumiecie to? Shotgun kościany, z którym były problemy, teraz jest super bronią. Poziomy, których ja nienawidziłem, bo miałem do nich uraz, ogrywam z przyjemnością w Painkillerze Reloverdose. I najlepsze jest to, że to nie jest koniec tej modyfikacji, że prace nadal trwają, że twórca nie osiadł na laurach swojego ogromnego sukcesu, bo naprawienie Overdose'a to było coś, nad czym wielu ludzi siadało, ale nikt nigdy tego nie zrobił dobrze, albo w ogóle tego nie zrobił, tylko jak już mówiłem, na wizualnych aspektach się ludzie skupiali przy pracy nad naprawą Overdose'a. Natomiast Reloverdose naprawił wszystko. Wszystko, z czym ja miałem problem w Overdose'ie, Painkiller Reloverdose naprawił. I naprawdę wam go polecam. Polecam wam go ograć i śmiało mogę go postawić, przynajmniej dla mnie, na poziomie Reloada, dlatego że naprawił dla mnie martwą grę. Umożliwił mi zagranie w coś z przyjemnością, czego nie lubiłem i do dziś nie lubię, bo do dziś nie lubię zwykłego Overdose'a, ale Reloverdose'a lubię bardzo i cóż mogę więcej powiedzieć, super mod, naprawdę bardzo polecam, ma wiele cech współdzielonych z Reloadem, ponieważ Hawkom pomagał prawdopodobnie przy tworzeniu Reloverdose'a. Oba mody, może uważam troszeczkę, że Reload jest lepszy niż Reloverdose, ale nadal Reloverdose zasługuje na to, co zrobił, że naprawił tak zepsutą grę, do tego stopnia, że jej krytyk duży, czyli ja, mogłem się w niej dobrze bawić. I polecam wam pobranie, ogranie i dobrą zabawę w tym modzie, bo to tylko dobra zabawa jest w tej modyfikacji, nic więcej. Nie będę wam zdradzał więcej nowości w niej.
Chcę, żebyście sobie sami w nią pograli, sami poodkrywali to, bo to naprawdę jest, no cudo. Cudo. Aż dziw bierze, że studio, jak tworzyło Overdose'a, nie potrafiło takiej roboty zrobić jak jeden moder przy pomocy kilku innych swoich przyjaciół moderów. To jest dla mnie niepojęte. To tyle by było z Reloverdose'a. To teraz zajmijmy się Lost Alphą, czyli ostatnim modem, który ukończyłem, znaczy jego nie ukończyłem w 2024, ale jego większość przeszedłem w 2024. Jest to modyfikacja mająca, jak już wiecie, widzicie, tu mamy Lost Alphę i tu mamy Lost Alphę, mająca na celu naprawić grzechy Lost Alphy 1.0. Lost Alpha 1.0, która była skrajnie nudnym modem, do tego spabagowanym dodatkiem Battle of Hell. No i cóż mogę powiedzieć, naprawił te błędy, bugi zniknęły i pojawiły się nowe aspekty moda. Pojawił się też problem z modem, problem twórcy praktycznie, bo twórca stał w pewnym rozkroku. Czy aby Painkiller Lost Alpha 2.0 ma pozostać Lost Alpha stricte, czyli skupić się na starych elementach Painkillera, czy być taką modyfikacją jak inne obecnie w społeczności, czyli że nowe aspekty mają. I twórca stwierdził, że połączy obie rzeczy, że zachowa elementy Lost Alpha 1.0, które się podobały, i doda nowe elementy, takie, które mogłyby trochę zniwelować ten poziom nudy przy ogrywaniu starych, oklepanych poziomów. Te nowe elementy to są głównie misje na kartę, czasem muzyka, no i widok z trzeciej osoby, który jest według mnie najważniejszym dodatkiem, bo w żadnych modach tego nie ma, a ja zawsze powtarzam, że mody muszą się wyróżniać. Modyfikacja musi odstawać od innych, musi się czymś mocno wyróżnić, żeby gracz nie miał wrażenia, że ogrywa kolejny ten sam taśmowy mod. I Lost Alpha dodała ten widok z trzeciej osoby. Bardzo mi się on spodobał, aczkolwiek z nim są mankamenty tego typu, że on się nie nadaje do gry na ciaśniejszych mapach. To jest jeszcze do pracy. Oczywiście oceniam tu wersję, to się nazywa Lost Alpha 2.0, ale to jest wersja 0.4a, dokładnie w którą grałem, czyli naprawdę wczesne testy. Już mam informację, że wyjdzie wersja 2.1, która ma się skupić na błędach wersji 2.0. Błędami wersji 2.0 były głównie pojebane czasem, chyba dwie mieliśmy pojebane misje na kartę, bardzo zła muzyka na dwóch poziomach i niedoszlifowane Battle of Hell, na które poświęcono mało czasu, ponieważ starano się skupić na, Tranzit starał się skupić na głównej kampanii, co chyba zrobił, bo poza Wenecją to tam nie było żadnych zgrzytów dla mnie, ale z drugiej strony, no właśnie, nie było zgrzytów, ale nie było też takich radosnych, nie wiem, jakichś zaskoczeń dla mnie. Wszystko było obcykane, cały mod przechodziłem bez żadnego przygotowania. Czasem się tylko trafił jakiś sekret w takie miejsce wciśnięty, że nigdy bym się tego nie spodziewał, ale to są pojedyncze mankamenty. Mam nadzieję, że wersja 2.1 skupi się na tym aspekcie nudy, bo na razie Lost Alpha 2.0 najgorszym jej minusem jest to, że wielu graczy Painkillera będzie po prostu wiedziało wszystko na niej. Tam są sfery, tam są nowe bronie, tam jest sporo nowości, tylko że jest problem taki, że jest ich za mało, za mało moim zdaniem, żeby ta modyfikacja wyszła no poza średniak, prawda? Ale tu właśnie mówimy o wersji testowej 0.4a, więc no tak, sam byłem w pewnym sensie testerem. Po wielu odcinkach zachodziły w niej szybkie zmiany, pozytywne zmiany, co mi nasunęło myśl, że coś jest nie tak z testami, ponieważ jakim cudem ja jako jeden tester wykrywałem rzeczy, których jakieś zgromadzenie testerów nie było w stanie wykryć. Jakim cudem jeden gracz, grając casualowo normalnie w te poziomy Lost Alpha 2.0, był w stanie wpaść na takie rzeczy, na które 5 czy 10 testerów nie wpadało. Moim zdaniem w Lost Alphie powinno być na pewno zmieniony tryb testowania. Powinno być więcej ludzi do testów. No i do tego was właśnie będę zachęcał pod koniec tego odcinka, żebyście pobrali i stestowali Lost Alphę, bo im więcej twórca dostanie feedbacku, tym więcej zajdzie dobrych, pozytywnych zmian w modyfikacji. A jakbym ją na razie ocenił, wiecie, no właśnie, jestem pomiędzy średniakiem a warto zagrać. No warto zagrać, no zagrać nie nazwałbym tego, warto stestować. O, tak bym to określił. Chociaż i tak bym ją powiedziałbym, że jest najgorsza z tych z warto zagrać. Tylko przez to, że jest nudna, nie? Dla mnie była po prostu ona nudna. Zbyt wiele rzeczy w niej wiedziałem, a jak czegoś nie wiedziałem, to bardzo szybko do tego dochodziłem. No chyba że mieliśmy problemy typu, że poziom był źle stestowany, to wtedy były jaja, nie? Ale na pewno ja warto zagrać, wiecie, dam tylko za to, że jak zobaczyłem, jak szybko twórca wziął dupę w troki z Graveyardem, że jak szybko się ruszył, jak dosłownie po kilku godzinach od publikacji mojego odcinka krytycznego z Graveyardem, gdzie jak wiecie nic się nie działo, twórca był w stanie zmienić tekstury na masie obiektów na poziomie. Na masie obiektów, których inni twórcy nie tykali, bo to przecież dobre, a tam wiecie, na Graveyardzie były te piksele spierdolone. Twórca za szybko się za to zabrał, no byłem po prostu w szoku, bo byłem przekonany, że tego poziomu, nie wiem, z jakiegoś powodu, nie wiem, geometrii czy czegoś nie da się ruszyć, a twórca to bardzo szybko zrobił. Cóż mogę więcej powiedzieć? Tak by wyglądała ta moja aktualizacja. Poza trzema tymi modyfikacjami raczej żadnych zmian tu nie będzie, żadne z tych modów nie zmieni swojej pozycji. Hellbound pokazał mi tylko, że nie warto ufać na wyrost ludziom i dawać dobrej oceny czemuś, o czym się nie ma pojęcia, bo nie miałem pojęcia, bo grałem w inną wersję, która wyglądała zupełnie inaczej. Okazuje się, że lepiej i więcej tego błędu nie popełnię i za który chciałbym przeprosić, jeżeli ktokolwiek zagrał w to gówno po moim kurwa poleceniu, że była to warto zagrać, to naprawdę bardzo przepraszam i nigdy więcej to się nie powtórzy. Ja sam z własnej woli się skazałem na to cierpienie w tym gównie I mam nadzieję, że nigdy więcej się nie powtórzy taki mod, ale niestety już, jak wiecie, już doszły do was pewnie informacja, że wyszło kolejne gówno, może nie wzorowane na Supernaturalu, ale gówno, które można nazwać Redemptionem 2.0 i gówno, które wielu ludzi chce, żebym ograł, chociaż wiedzą, że będzie miało cenę gniot z miejsca. Mam nadzieję, że będzie więcej takich modów jak Reloverdose, a już, jak wiecie, w tym roku ma wyjść Paroksyzm 2.0 z masą nowości, ma wyjść Rise of Evil 2.0, no i Lost Alpha 2.1 w nieznanym czasie, ale również w tym roku. Także będzie w co grać. Tylko ciekawi mnie to, czy Lost Alpha 2.1 będzie na tyle różnym modem od Lost Alpha 2.0, że będę mógł na tier liście ją umieścić, czy będzie to po prostu rozwinięcie mocne Lost Alpha 2.0 i nie będę mógł jej umieścić, no bo to przecież mniej więcej ten sam mod. Cały czas zwraca moją uwagę Necrogenesis. Chciałbym, żeby ktoś podjął temat tej modyfikacji i ją zaczął naprawiać i rozwijać, bo boli mnie to. Jest to mod, który gdyby nie to, że jest niedokończony, trafiłby śmiało do Warto Zagrać albo do Supermoda, bo ma coś, czego jednak brakuje zarówno Paroksyzmowi, jak i Lost Alphie, jak i Hellboundowi, chociaż Hellbound jest spierdolony, ale we wszystkich tych trzech modach brakowało mi stylu graficznego własnego. Bo patrzcie, mieliśmy epokę modów, które miały tak, był Rise of Evil, Fear Factor, Necrogenesis, Reload. One wszystkie się mocno wyróżniają. Również Reloverdose się wyróżnia, bo jest jedynym pozytywnym modem, który naprawił Overdose'a. Mieliśmy przecież tego Revenge of Belial, który był spieprzony, jeżeli chodzi o balans. Ale chciałbym, żeby każdy mod był tak właśnie, że popatrzysz na jedną klatkę tego moda i wiesz, że on jest inny. Nie po hadzie, nie po broni, ale widzisz po grafie jego, że to jest coś innego, coś nowego, coś ciekawego do ogrania. A nie, że widzisz po prostu ten sam poziom z takimi samymi rzeczami. Właśnie, co do poziomów, już mam też informację od Lotara, że w Paroksyzmie 2.0 zajdą zmiany duże na dwóch poziomach. Na razie nie zdradzę jakich. To będzie moja, że tak powiem, słodka tajemnica, ale podobno zmiany są poważne, tyle mi napisał. No i cóż, myślę, że z tej pogadanki, z tej tier listy to by było na tyle, no bo o czym więcej mogę gadać? Nie pojawił się nam nowy Reload, na którego liczyłem, nie pojawił nam się Rise of Evil 2.0, na którego czekam już długo, chyba półtora roku miał być temu, coś takiego. Pozostałe mody to martwe, Supernatural 3.0 zdechł, no to oklaski, hura, chociaż nikt się jego życia nie spodziewał długiego. Ciekawostka, śmierć Supernaturala 3.0 jest stricte powiązana ze spierdoleniem Hellbounda, bo nie wiem, czy wiecie, Światosław, twórca Supernaturala 2.0 i potem 3.0, tego niewydanego, W momencie jak zdechł Supernatural 3.0, stał się wielkim pomagierem pana Gatsby'ego, jego doradcą co do moda. To, co może tłumaczyć niektóre popierdolone aspekty Hellbounda, które są żywcem skopiowane z Supernaturala. Także wiecie, ta społeczność nie jest taka duża, jak się wydaje. Czasem śmierć gniota, by się wydawało, pozytywna rzecz, może sprawić, że ta gniotowatość przejdzie na inny mod, bo twórca gniota pójdzie gdzieś indziej pomagać, doradzać swoimi kurwa pomysłami. Chociaż wiecie, Hellbound to nie tylko z powodu tego doradzania, tam było kurwa parędziesiąt czynników, które zjebały ten mod. No kurwa, widzicie, ja coś takiego mam, że się odpalam negatywnie mocno. Nie mogę się odpalić pozytywnie na modzie, na którym się dobrze bawiłem przez długi czas, takim jakim był Reloverdose, tylko się kurwa odpalam negatywnie, bo jednak ten ludzki mózg silniej zapamiętuje takie emocje, takie tortury, niż po prostu ciągłe wychwalanie, bo w Reloverdose to praktycznie było ciągłe wychwalanie tej modyfikacji, bo naprawiła wiele rzeczy, właściwie wszystko z Overdose'a i była tak skrajnym kurwa kontrastem do Hellbounda, który również miał poziomy z Overdose'a, ale w nim były jeszcze gorzej spierdolone niż w Overdose'ie, bo tam checkpointy nie działały, tam się kurwa nie pojawiały zapisy, tam znikały zapisy, tam się ładowało kurwa nie wiadomo ile czasu poziomy. Czasem było tak, że w Hellboundzie jakiś poziom grałem i z nienawiścią go zapamiętałem, tylko po to, by mieć po prostu ogromne zaskoczenie i oczy na wierzchu, gdy ten sam poziom ogrywałem w Reloverdose i się bawiłem świetnie przy nim. Te dwa mody to aż ciężko uwierzyć, że w jednej epoce wyszły, bo Hellbound 0.84 wygląda, jakby wyszedł dosłownie w epoce Supernaturala 2.0, czyli tych kurwa królestwa elitarystów, którzy to wszystko musiało być podkręcone do granic możliwości przeciwko kurwa graczowi, a wyszedł kurwa w zeszłym roku. No szok. Dobra, to by było z tego gadania. Dzięki za obejrzenie do końca, jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, może suba, do usłyszenia, no i cześć.